Cześć, tu Asia Antoonóvka. Widzimy się w pierwszym odcinku Bezpiecznego Wtorku. Dzisiaj pogadamy trochę o historii RWF-ów. Opowiem Wam, czy to rzeczywiście jakaś nowa moda i wymysł internetowych mamusiek, a może to po prostu dobry pomysł na biznes i producenci fotelików żerują na naiwności rodziców, sprzedając im za grube tysiące foteliki, które są tak naprawdę tak samo bezpieczne jak foteliki przodem. Zacznę od ciekawostki. Otóż to zdjęcie pochodzi z 93 roku. Na tym zdjęciu jestem ja.
Powiem szczerze, że jak znalazłam to zdjęcie, mówię: wow, ale super, jeździłam w RWF-ie w 90 roku, w 93. Nie, no to jest po prostu hit.
Mogłabym powiedzieć, że bezpieczną jazdę i promowanie RWF-ów wyssałam z mlekiem matki.
Podpytałam mamę.
No ale niestety w RWF jeździłam tylko i wyłącznie w Szwecji.
Wyszło na jaw, jakie były pobudki kupienia RWF-a w 93 roku. Przepisy. Przepisy regulujące przewożenie dzieci w Szwecji oraz dostępność fotelików w sklepie, w którym rodzice kupowali fotelik. Po prostu pojechali do sklepu, bo trzeba było przewozić dziecko w foteliku. Dostali taki fotelik, więc taki kupili. Koniec. Wróciliśmy do Polski. Jeździłam bez fotelika, bez niczego, jako dwuletnie dziecko. Chciałabym nawiązać też do pewnego zdania, które nie wiem dlaczego, ale pojawia się niemal w każdej dyskusji między rodzicami. Ja tak jeździłam, ja tak jeździłem i żyję. A pytał się ktoś tych, którzy nie żyją? No dobra, ale będąc poważnym. Owszem, jeździliśmy bez fotelików, jeździliśmy w 6 osób, w 10 osób maluchem. Rodzice wozili nas bez pasów, bez żadnych zabezpieczeń.
Ja nawet sturlałam się z kanapy podczas stłuczki. Na szczęście była niegroźna przy niewielkiej prędkości i poza tym, że spadłam pod siedzenie, nic mi się nie stało.
Czy to znaczy, że mając taki dostęp do wiedzy, jaki mamy teraz, mając takie możliwości, jakie mamy teraz, będziemy popełniać błędy naszych rodziców? Nasi rodzice wielu rzeczy nie wiedzieli. My wiemy. Jeżeli chcę dla swojego dziecka jak najlepiej, to zabezpieczam je w sposób najlepszy. A fakty mówią, że tyłem jest po prostu najbezpieczniej. Oczywiście najważniejsze to jest mieć odpowiednio dobrany fotelik i przewozić dziecko poprawnie zapięte. Ale jeżeli mogę zwiększyć jego bezpieczeństwo, przewożąc je tyłem do kierunku jazdy, to to robię.
Dlaczego tyłem jest bezpieczniej? Dziecko to nie jest miniatura dorosłego człowieka. Jak widzicie tutaj na rysunku za mną, dziecko i dorosły mają kompletnie różne proporcje ciała. Głowa dziecka, szczególnie malutkiego noworodka i dziecka do drugiego roku życia, stanowi 1/4 proporcji reszty ciała.
Fotele z pierwszej kategorii, fotele dla noworodków i dla niemowlaków, są zawsze montowane tyłem do kierunku jazdy. Nie spotkacie na rynku żadnego modelu, który montowany jest przodem. Jeżeli macie dobry model fotelika z kategorii 0,13 kg, nie spieszcie się z jego wymianą. Naprawdę, większość dzieci nie wyrasta z łupiny przed pierwszymi urodzinami. Te malutkie dzieci, jak widzieliście na wykresie, jak widzieliście na tym porównaniu proporcji ciała dorosłego i noworodka, są szczególnie narażone właśnie na niebezpieczeństwo. Zacznijmy od fizyki. Przeciążenia, jakie działają na ludzi biorących udział w wypadku samochodowym bądź zwykłej stłuczce, są ogromne. Wyobraźcie sobie, że dziecko, które jedzie przodem, podczas stłuczki samochód się zatrzymuje, a dziecko leci. Jest przypięte pasami, więc leci sama głowa. Jeżeli ta głowa jest dużo większa w stosunku do proporcji ciała, to ona jest też cięższa. No i w momencie właśnie takiego zderzenia ta lecąca głowa, na tą lecącą głowę działa mniej więcej obciążenie o wartości 180-200 kg. Wyobrażacie to sobie? Ja nie. Jeżeli chodzi o fotele tyłem do kierunku jazdy, dziecko jest wbijane w fotel. Te przeciążenia wahają się do około między 45 a 60 kg. No, różnica jest ogromna, prawda? Najczęstszym rodzajem wypadków są właśnie zderzenia czołowe. No i przede wszystkim zderzenia czołowe są zazwyczaj z największą prędkością. Bardzo wielu rodziców pyta, a co jeśli mamy fotelik tyłem do kierunku jazdy i ktoś uderzy w nas samochód od tyłu? No, czy wtedy nie lepszy byłby fotelik przodem? Wypadków czołowych jest więcej. Ale jeżeli jest już sytuacja, że samochód na przykład stoi i ktoś wjeżdża w tyłek, no to nie robi tego z taką prędkością jak czołówka, prawda? Jeżeli nawet samochód jedzie i ktoś wjeżdża, to również nie jest to taka prędkość jak przy zderzeniu czołowym, kiedy dwa samochody się zderzają, bądź kiedy samochód jedzie i uderza w przeszkodę. To są naprawdę ogromne, ogromne różnice. Foteliki tyłem do kierunku jazdy mają zupełnie inną budowę, mają dużo więcej miejsc, w których je kotwiczymy do samochodu. One są droższe ze względu na ich konstrukcję, na użyte materiały. Fotele tyłem do kierunku jazdy dzielimy tak naprawdę na takie dwie kategorie. Do 18 kg, tak mniej więcej. Nie będę Wam tutaj zagłębiać się w szczegóły, bo filmik trwałby kilkadziesiąt minut, ale powiedzmy, że są takie dwa bloki. Do 18 kg i do 25 kg. Modele do 18 kg mogą być montowane przy pomocy Isofixa. Modele do 25 kg montowane są na Isofix do 18 kg, a później na pasy lub tylko na pasy. Dodatkowo foteliki tyłem do kierunku jazdy mają nogę stabilizującą, a modele do 25 kg jeszcze pasy kotwiczące. Jest to o wiele więcej punktów właśnie kotwiczących w samochodzie, utrzymujących ten fotel w stabilnej pozycji.
Bardzo ważną rzeczą w RWF-ach jest to, że mają wbudowaną uprząż, czyli pasy wewnętrzne aż do 25 kg. Jest to najbezpieczniejsze rozwiązanie dla dzieci. Niestety rzadko spotykane w fotelikach przodem. Obecnie na rynku jest tylko jeden model, który ma wewnętrzną uprząż do 25 kg.
Karmienie na antenie. Chciałabym, żebyście w przerwie obejrzeli sobie filmik porównanie zderzenia przodem i tyłem do kierunku jazdy. Zobaczcie, co dzieje się z dzieckiem, co dzieje się z manekinem, co dzieje się z jego szyją, głową. Fajnie, fajnie jest to zobrazowane.
Comparing tests with a forward-facing and a rearward-facing child seat, we measure forces up to 7 times higher in the forward-facing child seat.
Do kiedy dzieci powinny podróżować tyłem, do kiedy mogą podróżować tyłem do kierunku jazdy? Do 4-5 roku życia, kiedy te proporcje ciała zaczynają się już normować i dziecko zaczyna przypominać bardziej małego dorosłego, już można zacząć myśleć o przesadzeniu dziecka przodem. Natomiast im dłużej tyłem, tym bezpieczniej. Zaleca się, żeby dzieciaki jeździły do 4-5 roku życia w fotelikach tyłem do kierunku jazdy. Są modele, które pozwalają wozić nawet siedmiolatki tyłem. Oczywiście to wszystko zależy od proporcji dziecka, od jego wagi oraz wzrostu. Na rynku dostępne są foteliki w kategorii 9,25 i są to największe RWF-y. Mogą podróżować w nich dzieci do 25 kg wagi oraz do około 120-125 cm wzrostu. Nasze dzieci rozwijają się i rosną w różnym tempie. Moja czterolatka waży zaledwie 14,5 kg, a córka mojej koleżanki w wieku 2 lat ważyła 19. Dla każdego dziecka fotelik będzie inny. Natomiast dla każdego dziecka jesteście w stanie dobrać odpowiedni RWF i wozić w nim jak najdłużej się da. Nie wiem, czy wiecie, co to jest test plus. Jest to test zderzeniowy, który zaliczają wyłącznie foteliki montowane tyłem do kierunku jazdy. Dlaczego? Zaliczenie tego testu jest tak restrykcyjne, że żaden fotelik przodem, ze względu właśnie na obciążenia działające na szyję dziecka, nie jest w stanie tego testu zaliczyć. Do testu plus może zgłosić się każdy. Więc dlaczego żaden fotelik przodem nie ma go zaliczonego?
Foteliki dziecięce to nie jest żadna nowość. Ich historia sięga 60., 70. lat ubiegłego wieku. Pierwsze foteliki służyły tak naprawdę temu, żeby dzieci nie biegały po samochodzie, żeby więcej widziały, no i żeby utrzymać je w jednym miejscu. Później Badacze doszli do wniosku, że foteliki mogą zapewniać bezpieczeństwo. Zaczęto badać temat, pracować nad tym. Pojawiły się fotele przodem, ale też foteliki tyłem do kierunku jazdy.
Na zdjęciu widocznym za mną możecie dostrzec dorosłą już kobietę, która pozuje przy zdjęciu siebie jako małej dziewczynki w foteliku RWF. Produkcja fotelików tyłem do kierunku jazdy i w ogóle fotelików dziecięcych ruszyła w 1967 roku. No i zapoczątkowała ją marka Klippan. To jest marka z Finlandii. Jak widzicie, RWF-y to nie jest nowa moda. Po prostu foteliki tyłem do kierunku jazdy przez bardzo długi czas nie były w Polsce popularne. Dopiero kilka lat temu zrobił się taki boom. I słuchajcie, no nawet jeżeli jest to nowa moda, to jest bardzo dobra moda, bo jest to moda na bezpieczeństwo. Oczywiście to nie jest tak, że macie fotelik tyłem i już wszystko jest super. Fotelik musi być odpowiednio dobrany, dopasowany do dziecka, do samochodu, musi być w nim poprawnie zapięte dziecko. Jest mnóstwo czynników wpływających na bezpieczeństwo, a RWF jest tylko jednym z nich.
Chciałabym pokazać innym, jak ważne i jak normalne jest bezpieczne przewożenie dzieci. Dlatego jeżeli chcecie się przyłączyć i pomóc mi w tym, poza udostępnieniem filmiku możecie na przykład wrzucić zdjęcie na Instagram opatrzone hashtagiem BezpiecznyWtorek i oznaczeniem mnie. Wszystkie zdjęcia będę udostępniać u siebie. No i zachęcam do promocji bezpiecznego przewożenia dzieci. Podsumowując, foteliki tyłem do kierunku jazdy to nie jest żadna nowa moda, żadna fanaberia ani żaden wymysł producentów. Fakty są takie, że tyłem jest po prostu bezpieczniej. Przeciążenia działające na pasażerów podczas wypadku są ogromne. Dzieciaki w fotelikach tyłem są lepiej chronione. Woźcie swoje dzieci tyłem tyle, ile się da, chociaż do tego 4. roku życia. Będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie łapkę w górę, poślecie filmik dalej, udostępnicie swoim znajomym, no i oczywiście zasubskrybujecie kanał. Dzięki temu będę mogła się dalej rozwijać, docierając do większego grona osób, no i szerząc wiedzę o bezpiecznym przewożeniu dzieciaków w samochodzie. Przewoźcie swoje dzieci bezpiecznie, przyłączajcie się do akcji BezpiecznyWtorek, no i do zobaczenia za 2 tygodnie.